Zeroprocentowy kredyt hipoteczny i dopłata do wynajmu mieszkania to nowe obietnice wyborcze Platformy Obywatelskiej. Eksperci wskazują jednak, że są to obietnice nie do zrealizowania. Pada jednocześnie pytanie o wiarygodność Platformy Obywatelskiej, która dotychczas uważała programy społeczne rządu za rozdawnictwo.
Będziemy proponowali kredyt 0% dla ludzi, którzy będą kupowali swoje pierwsze mieszkanie. Będziemy także proponowali dopłatę skromną, ale jednak pomagającą ludziom do najmu 600 zł. Mieszkanie jest prawem, a nie towarem. Mieszkanie jest prawem, a nie towarem.